Halo, proszę Państwa, witamy wszystkich serdecznie ze słonecznego Torunia. Przed nami wspaniały turniej, proszę Państwa, komplet zawodników Puchar Polski Tenisa w Toruniu. Witam wszystkich serdecznie. Tutaj i proszę Państwa, Michał Mietła na razie bezprecedensowo rozprawia się swoim rywalem Damianem Kądzielą. Proszę Państwa, pan Mietła na razie pięć gemów i wszystkie zwyciężył, także no naprawdę wynik rewelacyjny. Teraz próba skrótu. Bardzo szybki jest, proszę Państwa, Michał Mietła, no naprawdę. Teraz sprint niczym Speedy Gonzales. Bardzo szybko to zrobił. Młody ten zawodnik, bo przypomnijmy, że Michał Mietła ma dwadzieścia dwa lata.
Tak. No już Państwo widzimy, że ciąg dalszej dominacji Michała. Naprawdę solidnie gra ten młodociany dwudziestodwuletni zawodnik pochodzący z Grzybna. Także miejscowość, w której bardzo dużo rośnie grzybków. Oczywiście w województwie kujawsko-pomorskim. Michał Mietła już u nas grał i to niejednokrotnie, proszę Państwa. Pierwszy raz zameldował się u nas w Poznaniu podczas letniego cyklu i zawitał potem również do Poznania, także okolice Wielkopolski, które właśnie interesują Michała Mietłę, który dwa razy gra w Poznaniu. Raz udało mu się dojść do jednej ósmej finału, niestety tam poległ. A w Pucharze P L T w Poznaniu naprawdę miał bardzo ciężką grupę, w której nie wygrał ani jednego gema. Także było naprawdę ciężko mu. Teraz ładny return. No, w tym drugim secie już mamy dwa do zera, także no widzimy, że idzie jak burza. Michał. Proszę Państwa, oczywiście turniej rozgrywamy w Toruniu, miasto pierników. I, i teraz świetna akcja, próba minięcia, ajajaj, teraz troszeczkę piłka zeszła z rakiety Michałowi. Oczywiście Toruń to wspaniałe miasto, zachęcamy wszystkich do odwiedzenia i oczywiście przyjścia na nasz turniej.
Oczywiście wstęp dla widzów jest bezpłatny, także jeżeli ktoś mieszka w Toruniu albo w okolicach, chce pooglądać, to zapraszamy. Oczywiście dzisiaj wiele wspaniałych meczy, ale wiadomo, że ta śmietanka najlepsza. Oczywiście jutro podczas fazy playoff. Tam już nie ma przelewek. I gra sama elita, jak to się mówi. Mam teraz aut wywołany. Mam nadzieję, że podoba się Państwu kadr, którego tutaj kręcimy. Jest naprawdę, myślę, że widać prawie wszystko. Oczywiście wszystkie. I niestety, o, bombowy teraz serwis Damiana, proszę Państwa. Petarda nasz tutaj licznik pokazał sto osiemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Naprawdę soczysta bomba Damiana. No ale niestety bardzo dużo po autach sypie Damian. No i teraz bardzo łatwe zejście siatki Michała, który po prostu gromi swojego rywala i prowadzi już trzy do zera, także wszystkie, grał wszystkie gemy, proszę Państwa. Na razie ani jednego nie oddał łupem swojemu rywalowi, także no niebotyczny wynik. I jeżeli Damian tutaj się nie obudzi ze snu zimowego, przynajmniej, że już mamy marzec, także powoli, powoli Damianie, budzimy się, no to tutaj Michał Mietła może wygrać ten mecz bardzo łatwo. Zobaczymy.
Kierownik Gerlach mi kazał delikatnie podejść, podnieść.
Widzimy, że teraz kamerka troszeczkę się podniosła do góry. Tak sama się po prostu, ale to bardzo dobrze, że mamy taką innowacyjną kamerę, która sama reguluje sobie ostrość i kąt. Także dziękujemy serdecznie. A tymczasem zobaczymy, jak sobie poradzi Michał przy swoim serwisie, no bo ten mecz może zaraz dobie-, dobiec końca.
Jak, jak będziemy robić? A jak ja to zrobimy? A jakbyśmy mieli dużo, to też byśmy to zrobili. No ludzie by tam stali. Przejebane, wiem, najgorsze jest to, że tu jest taki kabel cały czas, taki krótki, to trzeba będzie bardzo uważać. Dlatego nie wiem, może tu jest jakieś rzeczy, nie mam pojęcia. No, jedyne co musimy zrobić, to będzie podnieść tą zieloną do góry, zmienić kamerę, no i tyle. No, jeżeli tu wejdzie, to jest upierdolony kabelek, nie będziecie mieli komentarza.
Teraz świetne zejście do siatki gracza w białej koszulce. Naprawdę bardzo ładnie skrócił dystans, teraz widzimy, biegnie po piłkę, chyba spieszy się naprawdę Michałowi. Ekspresowe tempo rozgrywania tego spotkania. Oj, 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 teraz poślizgnął się lekko. Tutaj zawodnik na czarno. Ładnie teraz minął rywala. Brawo, no ale ten poślizg był coś lekko niebezpieczny, proszę Państwa. dwudziestosześciolatek Damian tutaj mógł zaliczyć lekką kraksę, ale no, wybiegi są dosyć duże, także powinien troszeczkę uważać. A tymczasem kolejna piłka meczowa dla dwudziestodwulatka serwującego obecnie na Państwa ekranach. Proszę Państwa, game, set, mecz Michał Mietła. Bajeczna dyspozycja tego zawodnika pochodzącego z Grzybna, proszę Państwa, także na pewno jakieś grzybki podjadł Michał i widzimy, że jego dyspozycja była perfekcyjna, także zero zero. Na rowerku odjechał z tego meczu Damian Kądziela, brawa dla niego. I już zaraz wywiad z panem Mietłą, więc bądźcie z nami.